To dopiero gardno będzie. Idziemy tutaj na wprost.
Nie, na czyjś, tak wygląda, jakby to było na czyjejś posesji, wiesz?
Tak?
No.
Nie, tu jest staw. Chcecie zobaczyć, to szczególnie chłopcy mogą chcieć zobaczyć bazę Marcina i Adasia. Wielki szałas. Tutaj jest zbudowana baza. Kto był w bazie Adasia? A wy byliście. Prawdziwa wycieczka. Tylko trzeba będzie się przedzierać, słuchajcie. Przez chaszcze. Tutaj zarośnięty staw jest.
Ale to chyba wyschło, co?
No, ja przyniosłem z nad rzeki pałki wodne dwadzieścia lat temu i zarosły. Sitowie jest już tutaj, ale większy jest tam.
No rzeczywiście piękne sitowie. Dobrze pan podlewał.
Nie.
Posłuchajcie. Tyle ile kto narwie, to będzie mógł sobie zrobić różne rzeczy. Chłopaki mogą, będą mogli sobie zrobić pałki, będą mogli sobie zrobić czapki, dziewczyny aniołki, łapki, laleczki i tak dalej. Dam pod opiekę pani tutaj to wszystko, tak? Na razie mamy ręce potrzebne. Są dwie techniki, jak gdyby pozyskiwania sitowia. Pierwsza technika polega na tym, że bierzemy dwie ręce, łapiemy tak od dołu i od góry i jak gdyby wyciągamy. O, i to jest dobrze wyciągamy. Z białą końcówką dobrze wyciągnięć. Super! I wyciągamy, tak? Każdy sobie gdzieś tam sobie z boku, za sobą, że tak powiem, robi taką kubkę i przynajmniej dobra garść potrzebna. Zobaczcie, tam dalej jest tak piękny. Tam jest sucho, tam bezpiecznie można wejść, tam dalej.
Najlepiej przyjść koło płotu, bo tutaj może być mokro.
No. Aha, ale tutaj wszędzie są kępy, tak?
O, tutaj jest mnóstwo sitowia.
Druga z kolei technika polega na cięciu. Więc też, żeby był jak najdłuższy i po prostu tniemy nożyczkami, tniemy jakimś nożykiem i tak dalej. Więc jakiś starszy chłopak może dostać, jeżeli nie chcesz wyciągać nożyczki, tak? Drugi może też jakiś tam starszy chłopak dostać.
Ja parę na...
To wyciąga, ale sprytnie ci to idzie, sprytnie chłopaki. To migaj, tak? Tutaj te nożyczki. A można też nożem. Osoba dorosła może to robić nożem, także najlepszy jest ten wyciągany. Naj, najbardziej czasochłonny, ale widzę, nie można, po, nie, słuchaj, tak nie zrobisz, trzeba po jednym.
Tak nie...
Ja też tak próbowałam, no niestety, nie da się oszukać.
No.
To jest trochę mozolna praca, ale to i tak szybko idzie. Pięknie, bardzo ładnie, bardzo ładnie.
Ja też. Daj teraz.
Ale mało.
Ja mało mam.
To jest jakiś Może pan mężowi, niech on tnie nożem. Irek, tak, w miarę, żeby był długi, ale nie aż tak. No, no. Nożem natnij.
Teraz.
Trzymaj.
O, wyszły dwa na raz. O, wyszły dwa na raz. Jakoś wyjdzie, patrz. Mi z pięć wyjdzie na raz.
Garścią tak pan ciacha. Tam pani jeszcze sekator przyniesie, może tym sekatorem szybciej będzie.
Nie, jednak na razie całe wiesz.
Sekator, mamy taki duży sekator. Ja to wycinałem klony.
Fajna zabawa?
I tyle.
I tyle naraz ci się udało.
Nie tyle naraz.